Cześć, witajcie moi drodzy. Tak jak zauważyliście na moim poście, miałem dzisiaj przyjemność robić Swifta RS-a z silnikiem 1.3 benzyna. Klient prosto z Poznania. Chciałbym na koniec zapytać się użytkownika, klienta, co go zainspirowało, że przyjechał do mnie właśnie do Gdańska, ile przebył kilometrów, aby pojawić się właśnie w tym miejscu, w którym pomału się żegnamy, ponieważ cała usługa przy Suzuki Swifcie, którą zaplanował mi klient, została wykonana w jak najlepszej jakości. Teraz zapytamy się, co zainspirowało mojego klienta, że przyjechał właśnie do serwisu do Gdańska, do Ambros-Serwis.
Cześć Wam. Co mnie zainspirowało? No słuchajcie, przede wszystkim doświadczenie Sebastiana. Sebastian naprawdę specjalizuje się w Suzuki. Dlatego jeśli macie swoje takie maszynki, naprawdę nie lękajcie się. Można być przy Sebastianie przez cały czas, kiedy on wykonuje pracę. Sebastian, jak zadajecie pytania, zawsze na nie odpowiada, bardzo rzetelnie, profesjonalnie. Przy okazji udało się kilka rzeczy jeszcze zrobić, oprócz tego, co było zaplanowane, co wyszło po drodze po poprzednich niesolidnych mechanikach. Także naprawdę wszystkim gorąco polecam pracę, którą wykonuje Sebastian. Naprawdę fantastyczna robota.
Pytanie mam jeszcze takie, ile kilometrów do mnie miałeś?
300 km spod domu do Sebastiana. Udało, słuchajcie, warto naprawdę poświęcić parę złotych na paliwo o 3 nad ranem, żeby być o 7 rano.
Przerwę o której wyjechałeś? A o której byłeś? O 7?
Tak.
A ja byłem o której?
No 8 z haczykiem.
A dlaczego byłem później niż ty?
Dlatego, żeby jeszcze samochód zdążył wystygnąć przed pomiarem luzów zaworowych.
A co robiliśmy dzisiaj przy Swifcie? Co mi zleciłeś? Powiedz wszystkim, co dzisiaj robiliśmy w M13A w Swifcie RS-ie?
Robiliśmy kilka rzeczy. Przede wszystkim pełny serwis olejowy, czyli wymiana oleju wszystkich filtrów. Dalej robiliśmy sprawdzenie regulacji luzów zaworowych.
Jakie luzy były? Słabe, dobre?
No, oczywiście, słuchajcie, luzy były do regulacji.
Zobaczyłeś, jak to się odbywa dzisiaj na własne?
Tak, wszystko.
Czy mniej więcej to wygląda tak pięknie jak na filmach, czy może tam to jest fotomontaż, czy to inaczej?
Wygląda, słuchajcie, naprawdę tak samo jak na filmach, ale to nie jest, to jest rzecz, nie jest prosta rzecz, nie róbcie tego sami. Przyjedźcie do...
Oj tam, oj tam, jak macie trochę smykałki motoryzacji, to róbcie jak najbardziej. Z filmami dacie radę.
Dacie radę, tak. Co robiliśmy dalej? Robiliśmy wymianę prawego wahacza, bo były luzy. Plus...
Jak przepustnica wyglądała?
A, no właśnie, przepustnica, słuchajcie, przepustnica była czarna, absolutnie czarna. I
Pamiętajcie, fotkę wrzucę, pamiętajcie, czyście swoje przepustnice w Swiftach, ale nie tylko w Swiftach.
tak, auto jest, słuchajcie, ma 200 tysięcy ponad przebiegu, jest zgazowane już od kilku lat. Sprawdziliśmy również świece naprawdę bez nalotu, wszystko w porządku, widać, że auto spala właściwie tą mieszankę.
A jak się odniesiesz do silikonu pod pokrywą zaworów?
No właśnie.
No bo to jest dla mnie taki temat.
To była, słuchajcie, katastrofa. Ja mniej więcej 2,5 roku temu były sprawdzane luzy zaworowe.
Ale były regulowane?
Nie, nie. Okazało się, że wszystko było w porządku, były tylko i wyłącznie sprawdzone. No i zauważyliśmy.
Czy byłeś świadomy tego, że ty masz starą uszczelkę i jeszcze do...
Nie, nie. Ja słuchajcie, nawet byłem przekonywany przez mechaników inni, którzy wiedzieli, musieliśmy, auto mi oddali dzień później, ponieważ stwierdzili, że mieli niewłaściwą uszczelkę i czekali na nową.
Moi drodzy,
Co się okazało, że jednak uszczelka była stara, posmarowana wszędzie silikonem. Tak naprawdę, no, nie wyglądało to dobrze. No przykra sprawa.
jest mi przykro z powodu kolegów mechaników z Poznania, bo no niestety może obejrzą ten film i będą mieli nauczkę, że takie rzeczy prędzej czy później po prostu wyjdą na świat. Więc co ja mogę tylko Tobie podziękować serdecznie, że mogłem przy Twoim Swifcie dzisiaj wykonywać usługę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Jest mi niezmiernie miło, będę jeszcze raz to wszystkim powtarzał, bo szanuję ludzi, którzy przyjeżdżają z tak dalekich okolic miejscowości. Trzymajcie się serdecznie. Ja z czystym sumieniem wykonuję zaraz próbną jazdę Swiftem, wydaję. Człowiek jedzie jeszcze obejrzeć naszą Westerplatte, naszą plażę, a później kierunek Poznań.
Tak jest.
Czyli mniej więcej powrót do domu na miejscu, o której przewidziany.
Tak, mamy, no gdzieś koło 19 powinien być, 19-20 powinien być na miejscu.
Dla chcącego nic trudnego, zapraszam do Ambros-Serwis Gdańsk.
A ja gorąco polecam.
Trzymajcie się.
Cześć. Cześć.